Cześć, witam was w kolejnym odcinku z serii Vlog. A dzisiaj poprowadzę was trochę po mojej hodowli, pokazuję, co tam się dzieje aktualnie. W dzisiejszym odcinku chcę pozdrowić użytkowników Sławomir Wiech, Lubuski Hodowca Zwierząt, Kosmex, Podwórkowe TV, Kury i Kaczki Ozdobne, Świat w Kurniku, Bojowczyk.pl, Ty Silki Hodowca, Hubert Fasiczka oraz użytkownika Kochimek Hodowca. Tutaj sobie chodzą kaczęta, jest ich 6, bo jedno jest w innym miejscu, odeszło po prostu od nich. I tutaj jest 3 perliczki i kogut. Z perliczek młodych mam dwa samce, dwie i samice. Już u mnie to widać. Ten za kogutem. Te obok koguta to są właśnie samce, a tamto to jest samica ta. Było ich 4, ale jedną właśnie samica złapał mi jastrząb. Bardzo mi jej szkoda, no ale mówi się trudno. Myślę, że niedługo pojawi się odcinek z serii Kwokowo, ale nie będę więcej zdradzał. Tutaj te kaczęta bardzo ładnie się barwią. Przybarwiają sobie, te siwe przebarwiają sobie główki na biało, a te białe przebarwiają sobie tak na takie szary, takie ładne. I jeszcze chciałem podziękować użytkownikowi Sławomir Wiech za pomoc w odróżnieniu płci tych kaczek. Bardzo Ci dziękuję. I tutaj zostało 3 perliczki. No niestety 3, ale tak się przyzwyczaiły i z tym kogutem cały czas chodzą. Cały czas. I właśnie widzę, że samica perliczka ta, z tych młodych, ma gen po białej perliczce. Bo ma nogi takie czarne z pomarańczowym, czyli ma gen po białych. Bardzo szybko się przemieszczają. No i się drą już. No tutaj sobie chodzi kwoka z kurczakami. Bardzo kolorowe są. Każde jest inne prawie. No każde jest inne, no. Różnią się od siebie na przykład pod względem koloru, pod względem obrośniętych nóg, czubka. Ale są bardzo kolorowe. Jest coś po siódmej, jest myślę tak z 20 stopni, jest chłodno. Więc jest jeszcze tak zimno, żeby wyprowadziła je.